Hello ludziska, z tej strony Fox i dziś mam do was wielkie zapytanie odnośnie nowej serii. Będzie ona na Creative, jak widzicie, to jest tryb kreatywny. I tu mam do was zapytanie. Czy chcielibyście serię pod tytułem Budowle i projekty? Jak sama nazwa wskazuje, będziemy tu budować i projektować świetne budynki. A jednym z nich, który już zacząłem, jeszcze nie jest skończony, ale was oprowadzę. Jest mój hotel pięciogwiazdkowy, uwaga, z Minecrafta mi wyjebało. Uwaga, pyk. To będzie hotel pięciogwiazdkowy. Na razie wygląda kijowo. Na razie wygląda kijowo, tak. I sytuacja wygląda następująco. Tu będzie wejście, tu w ogóle będzie jakaś ulica, nie? I taki cały ten. Cała taka wielka dzielnica i na nie będziemy budować, nie? I patrzcie. Ja z tego co wiem, to ma być, to można to udostępnić później taką mapkę na serwerze, więc pogramy na serwerze. Tu w ogóle będą jakieś restauracje, kible w ogóle, to tam się kiedykolwiek, kiedyś tam to wykombinuje. Tutaj się kupuje, tu się bierze klucze, nie? No i tak, idziemy na pierwsze piętro, bo tu jest chyba jedyny skończony pokój jak na razie. Taki, że w całości skończony. Mhm. Tak, to jest w całości skończony pokój. Jeden. Są też inne pokoje, takie co mają szyby tutaj na tej ścianie i na tej. No i to jest taki mój hotel. To jest moja pierwsza taka budowla. Mi się spod... Mi nawet by się podobała taka seria, wam powiem. Taki mini telewizorek, nie? Takie rzeczy tutaj, łóżeczka, lampki, oczywiście wszystko świeci. Łazienka, nie? Tutaj macie prysznic jakiś, tu jakiś kibel czy coś. No i tak, teraz przejdźmy do tego, jak wybudować taką budowlę. Otóż, teraz muszę wejść na ostatnie przeze mnie wybudowane piętro. Nie wiem, czy mi się to uda, bo ile już mam zrobione? Chyba z pięć pięter. Mm, one jeszcze nie są wyposażone w środku, widzicie, ta reszta wygląda tak, są puste jeszcze. Nic tu na razie się nie dzieje, bo jeszcze nie są skończone, tak. No i idziemy do góry. O, i tutaj jeszcze nie jest skończone. Więc jeśli chcecie taką serię, to w następnym odcinku będę wam pokazywał, jak zbudować taką. I zrobimy takie całe jedno piętro. Pokażę wam, jak to zbudować. No i byłem bardzo zachwycony, jakbyście chcieli, bo ja lubię budować, a wiadomo, na survivalu to, za, to bardzo dużo czasu zleci, zanim my to w ogóle coś tutaj ugramy z takim czymś, nie? Żeby te surowce na, nazbierać i w ogóle.
No cóż, ja wam mogę teraz tylko podziękować za oglądanie. Mam nowego fajnego skina. <laughs> Mi się podoba. No cóż, no to będziemy się widzieć w następnym odcinku. Jeśli chcecie, łapkę w górę. Jeśli nie chcecie takiej serii, łapkę w dół. Tu nie będzie chodziło o to, czy lubicie ten film, czy nie, tylko czy chcecie serię, czy nie, tak? Może, że wolicie pisać komentarze, to wtedy piszcie komentarze. Ja lubię budować i zrobiłem całą taką dupną mapę. Całą taką dupną mapę z takimi wielkimi budynkami. I wiem, że to później można udostępnić jako serwer, więc wtedy włączymy Survival Mode. Mój pomysł na, na ten serwer był taki, że każdy na samym początku, zanim jeszcze nie ma nic kompletnie, dostałby pokój w takim hotelu właśnie, więc liczba graczy na tym serwerze byłaby ograniczona. No i wtedy każdy by wychodził na zewnątrz, oczywiście tam może mógłby sobie kupić dom, mógłby sobie kupić może działkę i sam wybudować dom. Jakkolwiek będzie chciał, coś z tym serwerem się jeszcze ogarnie, kumple mi będą pomagać, także jeszcze wiele do zrobienia tutaj jest. Jeśli chcecie, pamiętajcie, łapka w górę, jeśli nie chcecie, łapka w dół. I bardzo proszę, subskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco, bo naprawdę będzie się w najbliższych dniach bardzo dużo działo na kanale. Dzięki, trzymajcie się i na razie.